My w schronisku rozpoczynamy czipowanie psów. Mamy już nadany numer. Słupsk będzie się zaczynał od numeru 972. Czip składa się z 15 znaków. Początkowo, tak jak wspomniałem, początek 972 i kolejne numery. Zaczipowany taki pies jest po prostu i wprowadzony w system komputerowy, który otrzymaliśmy od firmy Gliknik. Ten system komputerowy jest zintegrowany z europejskim systemem i po prostu, jeżeli tam wprowadzimy tego pieska zaczipowanego, czy kota, czy jakieś jeszcze inne zwierzę, bardzo łatwo jest je zidentyfikować. Nawet jeżeli będzie przebywał poza granicami kraju, odczytując czytnikiem właśnie jego ten numer identyfikacyjny, od razu wiemy, że to jest pies na przykład pochodzący z Polski i dokładnie to wszystko jego dane możemy określić.